Hej, witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmie z serii Pokemon Diamond. Zakończyliśmy grę na ścieżce 209 w tym oto tutaj miejscu, w tym oto tutaj punkcie. Moje Poki nie mają się najlepiej, no ale jeszcze tu mamy do pokonania dwójkę trenerów. I w sumie mamy do czynienia też z nowym rodzajem tutaj. Kolejnym. Ty, ja. Stwórzmy jakąś wspaniałą scenę, fantastyczną scenę walki. No i tym razem będziemy mierzyli się z nowym rodzajem trenera, mianowicie z artystą Williamem. Tak jest, który do walki Mime'a Juniora. Mime Junior jest kolejnym nowym Pokemonem, jest to Pokemon psychiczny. Niższa forma Pokemona, który zwie się Mr. Mime, też nie mieliśmy okazji go zobaczyć. No i Mime Junior, no w sumie on jest całkiem dobry w spec ataku. No i tej statystyce też daje fały, no ale w defie jednak nie był taki dobry i pada po jednym kacie. Okej, więc 280 punktów expa dla nas. Kolejny Pokemon gościa jest Bonsly. Bonsly jest też również kolejnym nowym Pokemonem. Jest to takie drzewko bonsai, ale mimo tego, że to jest drzewko, to jest to Pokemon typu kamiennego. Niższa forma Pokemona imieniem Sudowoodo. I w sumie Bonsly'ego też będziemy mieli okazję zdobyć niedługo. W sumie. No dobra. <laughs> Także jeden Brick Break załatwił sprawę, no i pokonaliśmy dwa Pokemony trenera. Wspaniałe! Po prostu dostałem inspirację czy coś w tym stylu. No i tu też mamy kolejną trenerkę. Aromatorkę chyba. A, chciałbyś walczyć? Miałem na myśli udział w konteście. Ale pokonywanie cię nie zajmie długo. No zobaczymy. W każdym razie tak. Aromatorka ona chce walczyć została do walki, co? Kombigo. O. No dobra, w takim razie idź iPhone. Z Kombigo też nie powinien mieć problemów. Jeden K powinien załatwić sprawę, tak przynajmniej myślę. I właśnie, coś tu zaczynają gadać o kontestach. A dużo takie kontesty są? No, tego niedługo się dowiemy. Właśnie tak naprawdę na poważnie kontestami zajmę się później, ale o tym już, dobra, powiem w swoim czasie. No i kolejny Pokemon Roselia. Do walki z Roselią może jednak wyślę innego Pokemona, który chciałby spec ataku, mianowicie Prinplapa. Znaczy chciałby, no potrzebowałby EV do spec ataku. No niestety walka z Roselią może być dość ryzykowna, bo Roselia może użyć na nas ataku trawiastego jakiego. Ale bądźmy dobrej myśli. Pek.
No i Peck prawie zabrał wszystkie HP Roseli. Z kolei ta używa Mega Drain, no to nam weźmie całkiem sporo i Roseli też doda całkiem sporo, ale kolejny pyk już bez wątpienia ją powinien załatwić. Tak jest. Okej, także kolejne dziobnięcie. No i cóż, pokonaliśmy kolejną trenerkę. Jeszcze punkt expa. No zaraz jest całkiem sporo, bo to jest jakby, nie patrząc, ewolucja. 585 i 2 EV do specataku. O, ty, pokonałeś nas. No cóż, bywa. I tu mam też jagódki, jakimi są dwie Nana Berries. Jak i również dalej mamy dwie Raspberries. Następnie kolejne tutaj to są jagódki, jakie? To są jagódki Blackberries. No i ostatnie już jagódki to chyba będą Pineberry. Tak jest, po charakterystycznym, w cudzysłowie, to krzaczku można je rozpoznać. No i w sumie tu też jest dosyć ciekawe miejsce, jakim jest właśnie Berry Master's House, czyli dom jagodowego mistrza, <laughs> do którego możemy dostać darmowe jagódki. Jak najbardziej. Także pogadajmy z nim. Każdy nazywa mnie jagodowym mistrzem. Codziennie daję ludziom jagody i uczę ich o tym, jakie one są wspaniałe. Dam ci jedną. No i dostaliśmy Tomato Berry. Albo Tomato Berry w sumie to. Jagody to dar natury. Zalecam ci karmienie nimi Pokemonów. To sprawi, że będą szczęśliwsze. A widząc to Pokemon... Znaczy, a ludzie będą bardziej zmotywowani do sadzenia większej ilości jagód. A to sprawi, że region Sinnoh będzie bardziej żywy i naturalny. No właśnie, dostaliśmy kolejne w sumie nowe jagódki. No to zerkniemy może na nie. Nie wiem, czy mieliśmy Blackberry, mieliśmy, ale nie mieliśmy na przykład Nanaberry. Nanaberry, jak sama nazwa mówi i wygląd, wystarczy przeczytać Nanab od tyłu i wiadomo, od czego to się wzięło. A że jest to jagoda słodko-gorzka. A, no i tak. Dobra, <laughs> mniejsza z tym. W każdym razie kolejna jagoda, Pineapple Berry, tutaj jest dosyć podobna do ananasa, prawda? Jest to jagoda kwaśno ostra. No i nasza najnowsza Tomato Berry. Z kolei jagoda ma też efekt na Pokemonie. Właśnie Pokemon kiedyś się go nakarmi jagodą tą, to Pokemon będzie szczęśliwszy, ale spadnie mu statystyka szybkości. Po prostu odbiera ona 10 punktów V od szybkości, ale dodaje szczęścia. Szczęście Pokemonom przydaje się niektórym do ewolucji.
Czy jesteś z typu zapominalskiego, który zapomina, gdzie sadził jagody? No, tutaj warto powiedzieć, że tak. Tak? A, tak myślałem. Ja mam podobnie. Ale będę dobra. Znaczy no... Ale coś czuję, że jesteś... Nie wiem, no. Będę miła dla ciebie. Dam ci tę aplikację. No i dostaliśmy Berry Searcher. Aplikacja Berry Searcher... Albo w aplikacji Berry Searcher znajdziesz lokalizację jagód posadzonych. No właśnie, no i aplikacja Berry Searcher. O, już ją przegapiłem. Jest to aplikacja z numerem zaraz szóstym, siódmym, ósmym chyba, czy no mniejsza z tym. W każdym razie na aplikacji Berry Searcher możemy podejrzeć na mapce, gdzie mamy posadzone jagody. Przyciskając ekran po prostu się jakby ta mapka odświeża. Dobra. Czy chciałbyś może kupić jakiś czy to jest jakby taki nawóz, kompost, czy coś takiego? Jeśli sadzisz jagody, to dobrze jest je nawozić. No i właśnie tu mamy różnego rodzaju komposty, które właśnie sprawiają, że jagody albo rosną szybciej, albo wolniej schną, albo jedno i drugie. A Godymla to do końca nie wiem, co robi. A razie tu możemy właśnie kupić sobie kompost. Na razie nie będę się zajmował sadzeniem jagód, bo tymczasowo nie są mi one jakoś super potrzebne. Dlatego tak. No i na tej ścieżce żyją też nowe Pokemony i fajnie było jakieś spotkać. Może będzie mi to dane? No wiem, że tu żyje chyba Meditite, wiemy, że już żyje tu Psyduck, o, wiemy, że żyje tu Machop, ale tu żyje jeden nowy Pokemon, którego nie mieliśmy okazji spotkać jeszcze. No i w sumie tak, Machopa fajnie było jak najszybciej rozwalić. Chociaż w sumie Cut ma wyższą siłę niż Brick Break na dobrą sprawę. A Machop może im przywalić Karate Chopem, on zna na tym poziomie ten atak. I nie zawahał się go użyć. Żyj! Dobrze. Żyjemy. Nie będę teraz ryzykował nietrafienia Cutem, dlatego użyję jeszcze Brick Breaka jeszcze raz. No i dobra. Pokonaliśmy Machopa. 28 exp. Sobie przełączę sobie na gadżecik, żebym mógł podglądać, czy Pokemon coś trzyma. Swoją drogą już nabiłem sporo kroków, od kiedy dostałem aplikację 28 tysięcy. Nałaziłem się. No i dobra, kolejny Pokemon, kolejny Machop. Ta sytuacja robi się coraz bardziej ryzykowna. Znaczy no zawsze jest cień szansa, że nie użyję tego Karate Chopa. To spróbujmy. No w sumie mam prawie level, także warto zaryzykować, myślę. No i ten użył jednak Karate Chopa. No Karate Chop jeszcze ma szansę na cios krytyczny i wolałbym, żeby nie był, ale jednak wykończyło to naszego Aipoma. Bardzo niedobrze, żeby nie marnować EV, które możemy tutaj zarobić, do walki wyślę mojego Machopa. Bo czemu by nie? No cóż, skoro padł nam Aipom, no to fajnie było odwiedzić centrum Pokemon lub ewentualnie użyć Revive'a, ale to trochę może być szkoda mi tego Revive'a, no to nie wiem. Zostawić je, lepiej sobie je zostawić na później, kiedy naprawdę się przydadzą.
I nawet kiedy nasz Pokemon z Pick Up, nasz iPhone jest omdlały, on też może znaleźć przedmioty. Ale dobra. I w sumie też zrobiliśmy nowy przedmiot, jakim jest od Keystroke w poprzednim odcinku chyba nawet. No i tak, on jest tutaj w przedmiotach. Przedmiot jednorazowego użytku, który później będę mógł... Aha, dzięki temu przedmiotowi pewna wieża się nie zawali. Z tej wieży można też usłyszeć od czasu do czasu jakby odgłosy. Albo z tego przedmiotu, nie wiem. W każdym razie w tę stronę mam miasto Hearthome. I Hearthome... No zaraz zobaczymy, co będzie. Tu mamy w każdym razie taką fajną bramę. Mamy Clefairy. Jeśli mówisz Hearthome City, to na myśl przychodzi jedno. Kontesty pokemonowe. Mam zamiar wziąć w nich udział razem z moim kochanym Pokemonem. Wciąż jeszcze nie wiem, co to jest. Hearthome jest świetnym miejscem. Każdego roku zbiera się tam mnóstwo... Albo, no nie wiem, jest to... Staje się najżywszym miejscem w Sinnoh może, o. No i w każdym razie jesteśmy w miasteczku właśnie Hearthome. No i z Hearthome możemy przejść na dół, na ścieżkę... Coś tu się dzieje? Oh, Barry. Ach, dzięki Bogu. Stanąłeś mu na drodze. Gdyby nie ty, kto wie, jak daleko uciekłby mój Bannery. Aj, maleńki Bannery. Wróć do Pokebola. Jestem Keira, jestem jakby z jury w Pokemonowych kontestach. Proszę, odwiedź halę kontestową. Będę mógł ci wtedy podziękować. No okej, więc pomogliśmy pewnej osobie przed <laughs> no, stratą Pokemona, można by tak powiedzieć. Bannery uciekł. W każdym razie tak, tu mamy zejść na ścieżkę 212, która niestety jest niedostępna. Od dawna podróżuję na te kontesty. Tam moim Pokemonowi dużo pokarmów jakby. Jestem pewna, że dzięki temu jakoś wygram w kontestach. Nie tak, tutaj kontesty są bardzo interesujące, ale ruiny w Solacean, mieście Solacean są równie interesujące. No okej, więc na ścieżkę 212 przejść jak na razie nie możemy, bo właśnie blokują ją reporterzy, którzy coś mówili o mieście Solacean, ale o tym wkrótce. W każdym razie tak, gadżecik z poszukiwaniem itemków, czy są tu jakieś ukryte, trudno powiedzieć. W każdym razie jesteśmy właśnie w mieście Hearthome, gdzie mamy piękne fontanny, gdzie mamy sporo ludzi. Jesteś trenerem, czyż nie?
Trenerzy mają dwa rodzaje wyzwań. Zarówno stadiony, jak i kontesty, czyż nie? No cóż, o kontestach jeszcze mi nic nie wiadomo. W każdym razie tak, tu mamy mapkę miasta. I tu też mamy przejście dalej, które jest jeszcze niedostępne. Właśnie tu mamy ścieżkę 219 do Solution Town. No i też mamy gościa. Hej, hej, czy chciałbyś jajko Pokemona? Znalazłem je u Daycare w Solution Town. Chciałbyś je? Pewnie, ale niestety nie mamy miejsca w drużynie. No i właśnie jajka Pokemonów. To są, no, jajka Pokemonów, z których wykluwają się właśnie Pokemony. Rozmnażają się przez jajka. No i właśnie odeślę do boksu Meditate i później sobie to jajko wezmę. I przy okazji pokażę wam nasze nowe nabytki. Chyba żartujesz. On znalazł jajko w Solution? Słyszałem, że można... Że znaleziono jakieś też jajka w regionie Johto. Tak jest, region Johto. W sumie przyjdzie nam też go odwiedzić, ale nie w tej grze <laughs> oczywiście. Przybyłem tutaj aż z Hoenn. Miałem nadzieję, że znajdę to jak... Znaczy, no znalazłem... Myślałem, że znajdę tu halę kontestową, ale cóż, zgubiłem się. Niestety... Lokalnie, znaczy no... Na szczęście tutejsi pokierowali mnie, gdzie mogę znaleźć tą halę. Zaskoczyła mnie uprzejmość i no po prostu jaką okazali obcemu człowiekowi. Teraz mogę zaoferować ci to samo, czyli mogę ci pokazać, gdzie jest hala kontestowa. Okej, no to za mną. No i teraz gość doprowadzi nas do hali kontestowej, czeka nas troszkę dłuższy spacer. Jak widzimy, mamy okazję przyglądać się temu pięknemu miastu, jakim jest właśnie Solution. Solution jest dosyć sporym miastem. No i tu właśnie jest hala kontestów. Proszę, wejdź do środka. No tak jest, tu właśnie mamy halę kontestów. I tu ktoś jest. Ach, wybacz. A, chcesz wziąć udział w kontestach? <laughs> Proszę bardzo. Jestem Fantina, liderka stadionu właśnie w Hearthome. No i zarazem też jestem ekspertem kontestów. No i cóż. <laughs> Dobra, w każdym razie mówi, że jest Fatina. Będziesz mógł mnie wyzwać, a jeszcze i teraz. Musisz jeszcze stać się znacznie silniejszy. Co tu nie powiesz? Może i nawet bym dał radę. A wtedy będziesz mógł mnie wyzwać. No dobra. W każdym razie tak, musimy odwiedzić teraz halę kontestów, bo inaczej nie będziemy mogli przejść nigdzie dalej. No i kiedy trafimy do hali kontestów, no cóż, mamy tutaj Carrie.
O, mój bohater. Mama? O, cześć brat. Chwilę. Nie, nie może być prawda. Joanna jest twoją mamą? O, więc znamy imię mojej naszej mamy. W sumie pierwszy raz w grach Pokemon znamy imię naszej matki. Naprawdę. Joanna jest twoją mamą? Więc ty też może będziesz gwiazdą kontestów. Ach, nie wiem. Nigdy nie mówiłam Bradowi o kontestach. Ale dziwne, że zaskoczyło mnie, że się znacie. Ach, tak, racja. Muszę ci podziękować za to wcześniej. Proszę, przyjmij te akcesoria. No i dostaliśmy glitter powder, czyli jakby błyszczący proszek. No, używaj akcesoriów na swoich Pokemonach, no, w kontestach. Dobra, w każdym razie tak. Jestem jedną z sędziów w kontestach, więc będziesz mógł dołączyć do nas i bawić się w kontestach. Jeśli jesteś pewien siebie, zaproponuję ci taką sesję próbną. Okej, Joanna, do zobaczenia. No cóż. Cóż, zaskoczyło mnie, zaskoczyłem cię tym, że tutaj jestem, Brandon. Znaczy, Brandon, Brad. No cóż, nudziłam się, więc przyszłam do Hearthome, że no po prostu zrobić sobie trochę wakacje. Ale też zaskoczyło mnie, że ciebie tu widzę, kochany. Ale widzę, że chyba jest... A jesteś pewien, że chcesz brać udział w kontestach? No ale na pewno nie w takim ubraniu. Kiedy twoje Pokemony zostaną ubrane, nie możesz być po prostu ubrany jak zwykle. Weź to. No i dostaliśmy tuxedo, czyli to jest jakby taki smoking. <clears throat> Jestem pewna, że w tym będziesz dobrze wyglądał. W każdym razie sama go wybierałem. Idź i ciesz się kontestami, kochany. Kontesty to są inny wygląd i urok twoim Pokemonom. To będzie po prostu nowy rodzaj, to będzie po prostu dla ciebie nowe doświadczenie. No cóż, do zobaczenia. No i zostaliśmy tu naszą mamę. No i cóż, w każdym razie tutaj właśnie w tym budynku jest hala kontestowa, w której będziemy mogli wziąć udział właśnie w kontestach. Masz zamiar wziąć udział w kontestach? No ale widzę, że nie masz, nie wiem, jakby pojemnika na karmę albo na odżywki. <laughs> Będzie ciężko ci wziąć kontestów bez nich. Ale widzę, że jesteś zdeterminowany do wzięcia udziału, więc nie będę cię powstrzymywał. Ale też nie zaszkodzi, jak ci dam parę, ja wiem, porad, zanim wejdziesz w udział.
No i w sumie tu u gościa można popytać się właśnie... Nie, to chyba nie u niego. W każdym razie tak, kontesty Pokemonów to można podzielić na część wizualną i część aktorską jakby. Aha, kontesty mają różne kategorie. Ohoho. Pokemony karmione pokarmami mają lepszą jakby, lepiej się prezentują. Lepiej też nauczyć się, jak gotować pokarmy w domu pokarmów. Okej, to dość ciekawe też. No i tutaj też mamy... Aha, ramki na zdjęcia. Tu wstawiałem zdjęcia zwycięzców. No ale dobra, w każdym razie możemy właśnie tutaj brać udział w kontestach i zaraz czekajcie. Tutaj mamy rejestrację. Aha, i tu możemy się zarejestrować chyba na poszczególne części kontestów, w których można po prostu, no tak jakby, nie wiem, przygotować się na kontesty. Tu można z kolei wziąć udział w właściwych kontestach. I tu możemy właśnie wziąć udział w randce i tak dalej. Później jak będziemy mieć odpowiednie oznaczenia, to będziemy mogli właśnie brać udział w kontestach. Tu z kolei możemy brać kontesty z innymi graczami. Właśnie, właśnie. Tylko że tutaj akurat no, trudno by było zdobyć <laughs> tylu graczy, żeby po prostu wziąć w tym udział. No i tu też mamy wejście na właśnie halę kontestową, gdzie kontesty się odbywają. No i kontesty mają właśnie różne kategorie, no ale jak będziemy brać udział w takowych, to wam powiem. W cool konteście trzeba używać super ruchów. Wtedy no, <laughs> tak jakby podekscytuje jury. Jeśli jury jest bardzo podekscytowane, to dostajesz więcej punktów. No to jest Carrie. Chyba. Do tańca twój Pokemon musi dokładnie naśladować ruch taneczny przewodzącego tancerza. Jakby. No właśnie, tu w kontestach Pokemony nie tylko używają ataków, tak jak to miało miejsce w przypadku Hoenn. Tutaj też są ataki. Właśnie trzeba tańczyć, trzeba, kurczę, ubierać boksy. Naprawdę jest tego trochę. Do dobrego pokazu Pokemon musi mieć dobre ruchy. Ważne też jest, żeby dobierać właściwe ruchy pod jury. Jeśli będzie się wybierało ciągle tych samych ruchów, no to wtedy jury nie będzie tak pod wrażeniem, że tak powiem. Dobra, przepuśćcie mnie ludzie. Chcecie przejść w inną część? Bo tu też jest ktoś, z kim można pogadać. Do, nie wiem, wizualnego pokazu musisz ubierać fajnie swojego, musisz dobrze ubrać swojego Pokemona, żeby też dopasował się do, nie wiem, jakby motywu. To oznacza, że będziesz musiał przygotować sporo akcesoriów.
No tak, ach, te kontesty w regionie. No w sumie nigdy do końca nie udało mi się ogarnąć tych wszystkich kontestów, bo one są tutaj znacznie trudniejsze aniżeli w regionie Hoenn, gdzie udało mi się ogarnąć je wszystkie. No i cóż, i kontesty są też niezbędne, aby po prostu zdobyć wszystkie możliwe osiągi właśnie w tym oto regionie. A na początek będzie nam potrzebny Profi Case, gdzie będziemy mogli właśnie zdobywać, znaczy zdobywać, no po prostu mieli pokarmy. No i od teraz na dolnym ekranie możecie zaobserwować, że pojawiły się dodatkowe trzy kategorie aż. Pierwsza z nich to po prostu stan naszego Pokemona pod względem kontestów, jego kondycja, tak można by powiedzieć. W zależności od tego, jakie pokarmy będziemy dawali, to ta kondycja będzie rosła. Dalej mamy, kurczę, nasze ataki. No i tu mamy różne kategorie, właśnie cool, cute, tutaj również cool, ale mamy również tough i smart i jeszcze beauty, czyli razem jest 5 kategorii. W poszczególnych kategoriach właśnie warto używać poszczególnych ruchów. No akurat iPhone w tym przypadku no nadałby się jako tak do cool, ale nie wiem. W sumie dobrym Pokemonem do Coola też byłby Staravia. Machop z kolei to zasadniczo na pewno Tough. No i chyba tyle. Pozostałe moje Pokemony jakoś się tak nie nadają do kontestów. No ale kontestami ogólnie może zajmie się w kolejnym odcinku, a dzisiejszym jeszcze pozwiedzajmy trochę miasto. Tu w sumie mamy centrum Pokemon, więc dobrze było je odwiedzić, bo nasze Pokemony nie mają się najlepiej, także czym prędzej je polećmy, no i zróbmy miejsce na jajko Pokemona, które niedługo tu dostaniemy. Jajko Pokemona jest dosyć ciekawe, no ale dobra, już powiem o nim, jakie dostaniemy. Dobra, zobaczmy, jak tam z czasem stoimy. Mamy już 23 minuty, czyli w sumie na tym bym chyba zakończył dzisiejszy odcinek, w którym poprzedliśmy, ale kontestową, spotkaliście się z waszą mamą. To może jeszcze pogadajmy z paroma osobami tutaj i odeślimy nasz część Pokemonów do boksu. Witaj, czy masz już Profing Case? Jeśli nie, to musisz iść do... Musisz naprawdę odwiedzić fan klub Pokemonów. Czyli cenna wskazówka. Mówi się, że liderka stadionów... Że w okolicy nie ma liderki stadionu Fantiny. <laughs> Musiała słyszeć, że jestem w okolicy i skurzyła. No jasne. Sprawdzałeś Global Trade Station w Jubilife City? Wykorzystuję Nintendo Wi-Fi Connection. W sumie nie jestem w stanie określić, jak to wszystko działa. W sumie nawet nie mamy bardzo nam czego sprawdzać, bo i to i tak nie działa. W sumie chyba wam opowiadałem, o co w tym chodzi. A w każdym razie tak, zerkniemy też do boksów. W sumie pokazałem wam wszystkich chyba nowych Pokemonów. Ponyta na pewno, nie wiem jak właśnie tutaj... Znaczy nie, sobie Kombigo zostawię, odeślę Medicham. Nie wiem jak właśnie Drifluna.
W każdym razie tak, to już powiem o Drifloonie. Drifloon jest to Pokemon typu Duchlot. Właśnie jest. O, ma ciekawą umiejętność, jaką jest Unburden, która sprawia, że jeżeli Pokemon trzyma przedmiot, tylko zużyje na przykład jagodę leczącą, wtedy rośnie mu szybkość. Dosyć ciekawa umiejętność i ogólnie ten Pokemon jest bardzo szybki i dobry spec ataku. I to taki atak jak Gust, czyli atak po prostu wiatrem, Focus Energy, Payback, który pokazany w walce. On działa tak jak Revenge, dokładnie rzecz ujmując, tylko że to jest atak mroczny. No i Stockpile, który później może być wykorzystany z atakiem Speed Up lub ruchem Swallow. No po prostu wzmocnić nam też może Spec Def i Def. Kolejnym Pokemonem jest Ponyta, Pokemon ognisty, Pokemon koń z umiejętnością Runaway, która umożliwia nam szybkie uciekanie z walk, czyli tak po prostu nawet no nie z każdej walki da się uciec. Jeżeli Pokemon nasz jest słabszy niż dziki Pokemon, to może być to problem. Natomiast jeżeli mamy Runaway, to bez problemu możemy uciec. No i jest to Pokemon bardzo szybki i dobry nawet w ataku. No i za taki atak jak Tackle, Growl, Tail Whip. Kolejnym Pokemonem jest Stunky. Stunky, Pokemon trująco mroczny. Pokemon również, którego najlepszą statystyką jest szybkość, no i ma ciekawą umiejętność Stench, która sprawia, że dzikie Pokemony trzymają się od nas z daleka. Oczywiście nie jest to do końca tak, że nie spotkamy żadnego, ale szanse na spotkanie dzikiego Pokemona są mniejsze. I to takie ataki jak właśnie Focus Energy, Poison Gas, który otruwa, Screech oraz Fury Swipes. I kolejny Pokemon Bronzor. Bronzor, Pokemon stalowo-psychiczny. Natura Naufy. O, i ma ciekawą umiejętność Heat Proof, która osłabia ataki typu ognistego. Na Pokemonie stalowym ta umiejętność jest jak najbardziej pożądana. Jest to Pokemon bardzo dobry w defie, jak i specdefie. No i jest na Confusion, Hypnosis, który usypia, Impression, który sprawia, że Pokemon, że przeciwnik może używać ruchów takich, jakie my znamy, oraz Confuse Ray, który oszałamia, taki celniejszy Super Sonic. Kolejny Pokemon jest Chilling, chyba nasza najświeższa zdobycz. Pokemon psychiczny, natura Adamant, niedobra na niego, ma umiejętność Levitate, dobrze znaną. No i najlepszego statystyką, mimo natury, która ją ujmuje, jest spec atak. No i tutaj mamy Warp, to jest nowy ruch, atak w sumie. Pokemon owija się czymś, jakąś, nie wiem, tymi może cokolwiek to jest z tyłu. No i rani go za 15 oczywiście. No i od 2 do 5 tur to ściska Pokemona. W tym czasie Pokemon nie może uciec i po prostu jest trochę raniony. Growl, Astonish i Confusion to już dobrze nam znane. A jak ogólnie w kontestach się sprawdzają nasze poki? No tutaj do Smarta byłby dobry Bronzor. Tak, Bronzor byłby całkiem dobry. Gastly do Tough wyjątkowo. Choć w sumie nie do końca, ataki ma dosyć cienkie. O, do Cool też by się mógł. Znaczy to w sumie jest cute, cute, cute. O, ale to jest dobre combo. Water Sport plus Water Gun do Cute'a bym chyba wziął Buizel'a. Cherubi.
Jak to się tam prezentuje. Grunt, żeby mieć właśnie dobre ataki i w sumie też naturę. Zaraz, co ma Basil? Basil ma plus spec def, czy mu lepiej by smakowały Profitable Smart. No cóż, a jeszcze co mnie tu interesowało? Interesował mnie Bronzor. Bronzor ma naturę, no see. Widzenie ostre. Dobra, ale o wszystkim powiem w swoim czasie, tak tylko z ciekawości zerknąłem. Więc to było wszystko w dzisiejszym filmie serii Pokemon Diamond. Upewnię się, że na pewno zrobiłem miejsce, w nie zrobiłem. Także w dzisiejszym filmie to wszystko, ja jestem żegnam i do usłyszenia w kolejnym filmie z serii, w którym pozwiedzam jeszcze miasto Hearthome. No do usłyszenia, cześć!